Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie, op- nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Jest nadzieja na, dla księży płynąca dziś z dzisiejszej Ewangelii. Polega ona na tym, że celnicy i nierządnice wchodzą przed nami, ale nie za nas, nie zamiast. Także jest szansa też, że księża też tam wejdą. Uczymy się tylko przepuszczać i dawać pierwszeństwo tym, którzy rzeczywiście powinni być pierwsi. A według Jezusa pierwszym jest ten, kto jest ostatni. A ten z kolei, który się wywyższa i ma się za pierwszego, będzie ostatni. Przedziwna miara, przedziwne odwrócenie, którego wciąż i wciąż, mam wrażenie, że Ewangelia po Ewangelii Jezus nas uczy. Bo celnicy i nierządnice, myślę, że nie tylko w świecie dawnego Izraela, czyli ci, którzy byli zdrajcami, ci, którzy byli tymi, którzy mieli jakieś konszachty z oprawcami, z ciemiężycielami, z najeźdźcami i nierządnice, wiadomo z jakiego powodu, byli uznawani za niziny moralne. To się okazuje, że oni wchodzą pierwsi. To jest naprawdę skandal.
Czy rzeczywiście na taki skandal, na takiego Boga my się możemy zgodzić? Oczywiście, gdy chodzi o nas, to zawsze powiemy, no tak, wspaniale. Tylko czy ja się godzę na takiego Boga, gdy chodzi o mojego brata, gdy chodzi o moją siostrę? Dwie miary. Nasza miara przeważnie w ocenie ludzkiej drugiego człowieka jest taka, że patrzymy, mamy jakieś doświadczenia, widzimy człowieka, który robi źle, robi źle, robi źle. W końcu nawraca się, robi dobrze, no ale niesmak pozostał. To jest nasza ocena. Cały czas, nawet gdyby człowiek się nawrócił, to i tak w tyle jest taki, ale tam było coś. Albo inaczej, robi człowiek całe życie dobrze, dobrze, dobrze i proszę, wyszło szydło z worka. Cały czas patrzymy na człowieka, jakoś próbując w całości go ocenić, a w konsekwencji myślę, że lądujemy w jakiejś nieufności, która rozbija komunię. Jak patrzy Bóg? Bóg patrzy na człowieka w aktualności jego serca, w jego dzisiaj. I może być tak, że kto ma, temu zostanie zabrane nawet to, co wydaje mu się, że ma. Nazbierałeś tych dobrych uczynków, nazbierałeś, nachomikowałeś, zaskarbiłeś sobie, a ostatecznie okazuje się to być fałszywą religijnością, czymś pustym. Albo na odwrót, przegrałeś wszystko. I w momencie krucjalnym, można powiedzieć w momencie, w którym wszystko się waży, uznajesz swoją winę i przyjmujesz tego, który jest obecny razem z tobą w twoim doświadczeniu, Jezusa ukrzyżowanego. I mówisz, wspomnij na mnie, Panie, bo ja słusznie ponoszę karę. I słyszysz głos, dziś ze mną będziesz w raju. Przedziwne jest to, co czyni nam Bóg. Przedziwne jest też to, jak umiemy sami siebie oszukiwać. Inteligentni ludzie podobno inteligentnie się oszukują. Więc chyba lepiej zgłupieć i przyjąć tą Ewangelię w jakiejś prostocie. Mówię o fałszywej religijności, dlatego że może, możemy dużo robić. Możemy przecież dużo się modlić, chodzić do kościoła, słuchać Słowa Bożego, uczestniczyć w modlitwie wstawienniczej, cały czas wołać: Panie, Panie, uzdolnij mnie do tego, uzdolnij mnie do tamtego. Możemy odmawiać brewiarze.
Ale nie słowem miłujemy, powie Jan, ale czynem i prawdą. Ostatecznie liczy się to, czy wypełniłem wolę mojego Ojca. I wypada nam dzisiaj zapytać się, jaka jest wola Ojca. Czego chce tata? Czego chce Bóg? A Bóg mówi, dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten obraz winnicy najpierw jest obrazem Izraela, ale jest to też obraz Kościoła. Idź i pracuj pośród swoich braci, bo Boga nie wyznajemy i nie czcimy słowem, nie czcimy tylko doktryną, pod którą się podpisujemy, ale czcimy Go prawdziwie w tym, który ma twarz. W Jezusie Chrystusie. On jest obliczem Boga. I gdzie znajdziesz tego Boga, jeśli nie w drugim człowieku? Jeśli nie patrząc na uchodźcę, jeśli nie patrząc na wykluczonego, jeśli nie patrząc na biednego, jeśli w nim nie rozpoznasz oblicza Jezusa, jeśli nie, nie zastanowisz się, nie opamiętasz, nie zadasz sobie pytania, czy ja Mu służę. Wiemy, myślę, i co możemy wtedy usłyszeć od Jezusa. I czy rzeczywiście wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Ojciec Maciej napisał dzisiaj, że dzisiejsza Ewangelia skrywa pewną świętą, czy raczej święta skryła się za dzisiejszą Ewangelią, bo gdyby nie niedziela, wspominalibyśmy dzisiaj małą Tereskę. Tereskę od Dzieciątka Jezus i od świętego oblicza. Myślę, że warto dzisiaj to wyznać. Boga, który stał się dla nas drogą, a drogą nie jest doktryna, którą wyznajemy słowem, ale jest twarz drugiego człowieka. Idź i pracuj dzisiaj w winnicy, to znaczy służ twojemu bratu i twojej siostrze. Ku temu prowadzi nas także wielka pieśń Carmen Christi, pieśń świętego Pawła, którą czytaliśmy w drugim czytaniu. On to istniejąc w postaci Bożej nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił, wyzuł się z tego, co było Jego chwałą, ukrył to, aby być we wszystkim do nas podobny, do nas, którzy jesteśmy, jak tu jest powiedziane, przyjął postać sługi, dosłownie postać niewolnika.
We wszystkim do nas podobny. To dążenie niech was przenika, powie Paweł. To dążenie, które jest drogą w dół. Droga do nieba nie prowadzi w górę, prowadzi w dół. Ku drugiemu człowiekowi, temu, który jest upadły, temu, który jest niżej niż ty. Święty Dominik kazał nam, braciom, zejść z konia i nie z konia głosimy Ewangelię. Może też lepiej nie z wysokości ambon, czy w skrytości ambon. Ale Słowo Boże, Słowo, które jest miłością, ono wydarza się zawsze w spotkaniu. Prośmy dzisiaj Pana, aby nas do tego uzdolnił, do tej drogi, na taką drogę wprowadził. Drogę spotkania z drugim człowiekiem, drogę uniżenia, bycia na równi z nim, tym, który jest pogardzany, tym, który jest w upadku, po to, abyśmy my razem, jako Kościół Boży, mogli znaleźć się w niebie. Amen.